Dosłownie kilka dni temu wyszedł najnowszy trailer chaptera czwartego Poppy Playtime i okazało się, że głębokie piwnice fabryki Playtime kryją przed nami ogromne tajemnice. Najnowszy trailer chaptera czwartego zdradził nam mnóstwo tajemnic, które mogliście przeoczyć. Dlatego dziś razem je odkryjemy. Kliknijcie grabpakową łapkę w górę tam na dole, no i oczywiście suba z dzwoneczkiem. Pro, no dawaj, wszyscy widzą i patrzą, że jeszcze tego nie zrobiłeś. Halo! <laughs> Oprócz tego napisz w komentarzu, ile masz teraz procent baterii w telefonie, żeby zgarnąć czterdzieści złotych P S C, które możesz wydać na co tylko chcesz. A tutaj mamy szczęśliwca z poprzedniego odcinka. Jedziemy z tym śledziem! Trailer zaczyna się od zjazdu windą w głąb fabryki Playtime. W tle słychać laleczkę Poppy, która desperacko wykrzykuje imię Kissy Missy. To sugeruje, że w fabryce nie jesteśmy sami. To nie jest winda, którą zjeżdżamy na koniec chaptera trzeciego Poppy Playtime. Ten, kto tak myśli, jest po prostu w błędzie, a dowód na to jest prosty. Gdyby to była ta winda, którą my zjeżdżamy na koniec chaptera trzeciego, to Poppy słyszelibyśmy dużo, dużo lepiej. Tutaj słychać, że krzyki dochodzą gdzieś z tła. To oznacza, że ktoś zjeżdża windą w dół, przed nami i jest w fabryce jakiś inny człowiek prócz nas. Kim może być ten człowiek? Tego dowiecie się oglądając odcinek do końca. W trailerze prawdopodobnie zauważyłeś mnóstwo rur zamontowanych w różnych miejscach fabryki, które transportowały czerwony gaz. Należy pamiętać, że to my właśnie w chapterze trzecim spowodowaliśmy, że ten gaz został na nowo produkowany. Pamiętajcie, że uruchomiliśmy tę potężną maszynę, przed czym próbował nas powstrzymać Catnap. Czy to oznacza, że zostaliśmy oszukani i wykorzystani przez Oliego? Pamiętajcie, że to właśnie on kierował nami w chapterze trzecim.
Hey, hey, can you hear me? You look kinda lost.
Moim zdaniem możliwe jest, że Oli to tak naprawdę kawał oszusta, który wykorzystał nas, udawając kogoś, kim nie jest. I tak naprawdę pomogliśmy nieświadomie eksperymentowi jeden zero zero sześć w przejęciu władzy nad fabryką. Poświęcił Catnapa, który był mu i tak oddany, by dodać wiarygodności planowi Oliego, że produkcja gazu jest dobra. Pamiętajmy, że gaz działał na nas negatywnie. Gdy byliśmy bez maski, to przebywanie w nim nie kończyło się dobrze. Trzymam się tego, że Oli to prototyp, który po prostu naśladuje głos jakiegoś randomowego dzieciaka, którego usłyszał lata temu. Co myślicie o tej teorii? Napiszcie w komentarzu.
W tej scenie, gdy jedna z zabawek zostaje zmiażdżona przez drugą, na pierwszy rzut oka może wydawać się, że jest to jedna z postaci ze Smiling Critters. Ale w rzeczywistości to nowa odmiana tych postaci. Na początku trudno to rozpoznać, ale później tuż nad telewizorem widzimy leżącą zabawkę. I tutaj już nie ma wątpliwości, że to Poe, który jest pachnącą cynamonem wroną, której główną cechą jest to, że nie lubi światła. Należy do Nightmare Critters, czyli jest mrocznym przeciwieństwem Smiling Critters. Firma Playtime Corporation chciała przedłużyć sukces sprzedażowy pluszaków Smiling Critters i stworzyła nowe postacie o różnych zapachach. Czy to oznacza, że postać, która zniszczyła złego Nightmare Crittersa, będzie naszym przyjacielem? Tego zaraz się dowiecie. Wśród wszystkich tajnych dokumentów, które twórcy Poppy Playtime wrzucili do internetu, ten zakodowany obraz był moim zdaniem najciekawszy. Oczywiście graczom szybko udało się odkodować obraz, który przedstawiał nową postać w Poppy Playtime. Jego wygląd przypomina dinozaura połączonego z pianinem. Dlatego został przez graczy nazwany Pianozaurem. Obok Brona byłby to kolejny dinozaur w Poppy Playtime. Dodatkowo jego projekt jest oparty na prawdziwej zabawce, która była popularna w U S A w latach osiemdziesiątych o tej samej nazwie – Pianosaurus. Pianozaur może być także postacią, która zmiażdżyła Poe, czyli naszą wronę, o której wam przed chwilą mówiłem. Jego łapy są bardzo podobne do tych pokazanych w trailerze. Czy to oznacza, że będzie naszym przyjacielem i będzie nam pomagał wygrać z armią złych Nightmare Crittersów? Oby. W zwiastunie chaptera czwartego po raz pierwszy od dłuższego czasu widzimy naszą postać, postać gracza. Jeżeli spojrzysz na jego cień, zauważysz, że ma na sobie grabpack, a w ręku trzyma latarkę. Nasz wygląd zawsze był owiany tajemnicą, co rodziło wiele pytań o jego prawdziwym obliczu. Chociaż tym razem twórcy Poppy Playtime uchylili nam trochę rąbka tajemnicy i pokazali nam, że nasze ruchy są bardziej ludzkie niż kiedykolwiek, co potwierdza nam, że w grze jesteśmy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent człowiekiem. Nareszcie poznajemy naszego głównego bohatera w Poppy Playtime Chapter cztery. Jego imię to Yarnaby i uważa się, że jest to mieszanka dwóch słów w języku angielskim. Włóczki, czyli yarn, i nearby, czyli w pobliżu. To wyjaśniałoby zachowanie tego potwora, który ciągle czai się w pobliżu, dopóki nie znajdzie okazji pożarcia swojej potencjalnej ofiary. Czy my nią będziemy? Niekoniecznie. Yarnaby jest oznaczony jako eksperyment jeden jeden sześć sześć, co wskazywałoby, że powstał jeszcze przed Catnapem, którego numerem eksperymentu było jeden jeden osiem osiem, a nawet Huggy'ego Wuggy'ego, oznaczonego numerem jeden jeden siedem zero. A ty lepiej zostaw suba, by dobić do numeru milion na tym kanale. Będę ci mega wdzięczny.
Jeżeli jeszcze nie znacie postaci doktora Harleya Saviera, to niedobrze, bo może się okazać, że odegra on dużą rolę w chapterze czwartym. Dzięki temu dokumentowi o eksperymencie jeden jeden sześć sześć odkryto, że właśnie ten doktor osobiście przejął kontrolę nad odizolowaniem Yarnaby od reszty eksperymentów i skupił się tylko na nim, aby tylko jemu Yarnaby był posłuszny. Spowodowało to, że potwór reagował tylko na jego głos i wykonywał jego polecenia, tworząc relację podobną do tej, jaką miał Catnap z eksperymentem jeden zero zero sześć. Był mu po prostu w stu procentach oddany. Na dodatek uważam, że Yarnaby jest teraz pod kontrolą eksperymentu tysiąc sześć, który potrafi naśladować głosy innych. Mamy na to dowód na taśmach V H S.
You feel anything?
I to teraz właśnie eksperyment tysiąc sześć podszywa się pod doktora Harleya Saviera. Yarnaby ma specyficzny sposób na pożeranie swoich ofiar. Pierwszy rząd zębów rozdrabnia pokarm, a drugi rząd zębów przeżuwa, trawi i połyka tego, kto stanie mu na drodze. Jego wygląd bardzo przypomina odrzuconą koncepcję pierwszej wersji Bendiego z gry Bendy and the Ink Machine. Z drugiej strony niektórzy uważają, że przypomina Demogorgona z serialu Stranger Things. Żółto-niebiesko-czerwony kwadrat pojawia się po raz kolejny w tym trailerze. Tym razem w bardzo widocznym miejscu. Można go znaleźć na kontenerach i namalowanego na kilku ścianach. Są to kolory postaci, którą już znamy, czyli Boxy Boo. Być może to oznacza, że Boxy Boo pojawi się w chapterze czwartym. A może ten kwadrat oznacza coś totalnie innego? Możliwe, że jest to po prostu logo towarzystwa, które zajmowało się tymi eksperymentami. No i na koniec wracamy do tego, od czego zaczęliśmy. Kto w takim układzie zjechał tą windą na początku trailera, jeżeli nie my? Otóż jest to doktor Harley Savier. To on jest jedynym człowiekiem oprócz nas. Bo zobaczcie, my w chapterze trzecim zjeżdżaliśmy z GrabPackiem. Tutaj GrabPacka nie ma. Możliwe, że w fabryce były dwie windy w miejscu zakończenia chaptera trzeciego. Jedna winda zapasowa, a druga główna. My używamy głównej, a Savier innej. Na dodatek powiedziałem wam, że Yarnaby reaguje na głos Saviera i wykonuje jego polecenia. A patrzcie, dziwnym trafem Yarnaby niekoniecznie pożera Saviera, gdyż trailer się urywa, co może oznaczać, że Yarnaby rozpoznał Saviera i mają sojusz, będąc naszym wrogiem lub sprzymierzeńcem. To się dopiero okaże. Ale to nie wszystkie sekrety nowego trailera. Jeżeli chcesz usłyszeć kolejne, to zostaw suba i łapkę w górę po więcej takich materiałów. Obejrzyj także filmy, które teraz tutaj widzisz. Trzymaj się, cześć!